No i witajcie w kolejnym odcinku. No już w końcu uruchomiłem tą 150, bo w ostatnim czasie coś nie mogłem jej, kurczę, dziada odpalić. A to jest ten Garrett, ten taki zajechany, co żeście widzieli w którymś tam odcinku. A trzy kreski takie z sensa. I tak ogólnie gra, bo jest trochę to i telefonów, i pierdół, tak żeby się tutaj zakłócenia robią. I no jedną z tych cewek też już postawiłem, także działa. Taki mały test, także jakieś gówno schajcowane. Także to mamy kolorek i kamień magnetyczny, czyli grunt jakoś też tutaj dosyć w miarę działa. Także nie ma żadnej reakcji. No i żelazo. Także powinno być dobrze. Zwarć nie ma. Zwarć nie ma na tej cewce. Kabel jest tam już podlutowany, bo tam było uszkodzenie na PCB. No i jakoś to działa tam, no wiadomo. Coś na przewodzie popiskiwa, bo to w domu. Także też nie mogłem tu dojść ładu. No kurczę, wymieniłem trzy układy LM, no dalej nie działa. Na jednym tam coś się też zaczęło pobudzać, ale było brak reakcji na metal. No i kurczę sobie na razie chwilowo odpuściłem, także dzisiaj się wziąłem znowu za to dziadostwo. No i wyszło tak, że kilka tych układów LM mi przyszło, ale tak się okazało, że chyba z 3 sztuki były zepsute albo uszkodzone. No i dzisiaj wymieniłem na jakieś tam któreś układy, które znowu zamówiłem nowe. No i działa na tym układzie, wszystko gra, także dosyć, dosyć dobrze to działa. No i tak jak widzicie, przychodzą układy pouszkadzane, później człowiek myśli, czemu nie działa, wymienia i nie działa. No dobra, także 150 będzie działać, jeszcze jakieś tylko później testy przeprowadzę. Zobaczyć, czy się nie będzie czasami coś wzbudzać. Wzbudzać, czy się nie będzie, jak będzie mokro, no bo to nigdy, nigdy nie wiadomo, jak to tam jest. No dobra, na tą chwilę to tyle z naprawy, także mam nadzieję, że będzie wszystko działać, bo trup totalny. I jeszcze muszę tą drugą cewkę zrobić. To jest od tej 150. Tu jest wymieniony kabel. Na nowy kabel, bo tu był uszkodzony kabel.
No jeszcze będę musiał sprawdzić, bo ona na sucho trochę gorzej działa niż tamta. Więc nie wiem, czy nie ma jakichś jeszcze innych uszkodzeń wewnętrznych, po prostu ze zużycia albo ze starości. Ale to się okaże. W sumie ona też już może iść już do zalania. Później jedynie zostają tylko testy. Jeśli się będzie wzbudzać, jeśli będzie mokro, to jest po prostu coś uszkodzone. W jakimś stopniu coś jest uszkodzone już w zwojeniach i to już będzie, można powiedzieć, złom. No dobra, to na tyle. Także jak coś będzie się kolejnego działo, no to znowu się odezwę. Także trzymajta się.